Witam, dzisiaj spojrzymy sobie na szynkę Bogny. Ta szynka została zakupiona w Carrefour i jest dobra w smaku. Nie wiem, z czego ona jest zrobiona, na pewno z jakiegoś tam prosiaka, czy też warchlaka, czy z czegoś innego, ale jest dobra w smaku i teraz zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tutaj mam teraz latarkę, teraz bez latarki, tak to prezentuje się. Piękne, smaczne, pożywne plasterki, załączmy. No i szyneczka jest elegancka, taka konsystencja. Spójrzcie, ona jest w ogóle taka mokra jakby jeszcze. Znaczy, bo ja ją rozmroziłem, ona była zamrożona. No, ale spójrzcie. O, o. Giętka, nic jej nie ma, rulonik elegancki. I teraz, no, i naprawdę nic nie ma. Te obrzeża tutaj też prezentują się dobrze. Spójrzmy. Ładnie tutaj wszyściutko porobione. Nawet się jakoś specjalnie nie rwie. Spójrzcie, no te ranty są dobrze tutaj przygotowane. Dobry prosiak musiał być, prosiak dobrej żywotności. Dobrze musiał być tam karmiony i teraz haps. O, no. I pyszna, naprawdę jest pyszna w smaku. No, jeszcze raz. Haps. No. O. Trochę mi smakuje jak taka parówka jakby. Nie wiem, ale teraz nie. Nie jak parówka. Początkowo jak taka parówka, później jak jakaś rybka, a później jak normalne mięso, więc nie wiem. Ale bardzo dobra jest. Szynka Bogny to jest, z Carrefoura. Szynka Bogny Carrefour. No, na razie.